Pierwszy śmigłowiec AW101 w Polsce. W końcu dotarł do nas pierwszy z czterech zamówionych dla Marynarki Wojennej śmigłowiec AW101. Śmigłowce te zostały zamówione w 2019 roku i miały trafić do nas do końca 2022 roku, ale z wielu powodów trafią do końca tego roku, czyli do końca roku 2023. Pierwszy nasz AW101 wzbił się w powietrze 19 lipca 2021 roku, a w poniedziałek, 7 sierpnia, wyruszył w lot z Anglii, ponieważ oczywiście tam zostały zbudowane wszystkie cztery AW101 i przyleciał do nas z dwoma międzylądowaniami, oczywiście na dotankowanie. I trafił, ponieważ to jeszcze jeden, te trzy kolejne zostaną dostarczone już niedługo, do końca tego roku tak dużo czasu nie zostało. I ten pojedynczy egzemplarz trafił do zakładów PZL Świdnik, gdzie zostaną przeprowadzone jeszcze testy przed włączeniem go do służby. Testy i samego śmigłowca, i oczywiście wyposażenia. W końcu to nie jest byle jaki śmigłowiec, tylko to śmigłowiec morski w takiej wersji, która będzie służyć do zwalczania okrętów podwodnych, ale również, co bardzo ważne, do na przykład ewakuacji medycznej, do, można powiedzieć, funkcji ratowniczych. I dopiero po jakimś czasie w przyszłości śmigłowiec ten trafi, tak jak pozostałe, do 44. Bazy Lotnictwa Morskiego w Darłowie. Obecnie trwa jeszcze szkolenie czterech załóg w Wielkiej Brytanii, które będą posiadały uprawnienia instruktorskie. Dopiero one będą szkolić kolejne załogi. Trzeba pamiętać, że jeden śmigłowiec nie oznacza, że mamy jedną załogę dla niego. Minimum to dwie załogi na śmigłowiec. To jest oczywiste, że śmigłowiec potrafi wytrzymać o wiele więcej niż człowiek i tych załóg musi być więcej. Więc jak zawsze to pełne wdrożenie, pełna gotowość jeszcze troszkę czasu zajmie. No, ale w końcu będziemy posiadać nowoczesne śmigłowce do zwalczania okrętów podwodnych oraz ratownicze. Tutaj musimy pamiętać, że tych elementów w takiej nowoczesnej formie jednak nam troszkę brakowało. I tu do tych, którzy uważają, że Bałtyk stał się jeziorem NATO i że posiadanie mocnej marynarki czy też śmigłowców, które mocno zwiększają możliwości obrony naszego wybrzeża, ale też atakowania przeciwnika, trzeba zaznaczyć, że jest taka stara zasada. Na początku liczymy na siebie, dopiero później liczymy na przyjaciół, na sojuszników. Bardzo dobra zasada, która naprawdę się sprawdza. Więc potrzebujemy tego typu maszyn, nie mówiąc o tym, że te śmigłowce również będą wykonywały te misje ratunkowe, w czym są naprawdę doskonałe. To jednak topowy śmigłowiec i jeden z najlepszych tego typu śmigłowców, jeśli chodzi o śmigłowce morskie. Do tego wyposażyliśmy je na bogato, <laughs> jeśli można tak powiedzieć, i oczywiście będą się sprawdzać w bardzo dobry sposób. Oczywiście to doskonała informacja, tylko że jest ich troszkę za mało. 4 sztuki to niedużo. Pamiętajmy, że 4 sztuki śmigłowców nie oznacza, że mamy 4 w pełni gotowe śmigłowce. Zawsze któryś z nich jest na przeglądzie, w serwisie, w remoncie, jest wyłączony, odbywa się na nim szkolenie i z 4 śmigłowców, jeśli 3 możemy używać w zamierzony sposób, to jest dobrze. Taka specyfika i oczywiście jest to coś normalnego. I tych śmigłowców powinno być przynajmniej 8, a jeśli doliczylibyśmy jeszcze funkcję ratownictwa morskiego, to oczywiście powinno ich być znacznie więcej. Oczywiście są to gigantyczne koszty, jest to duży wydatek, no ale niestety takie życie, jakbykolwiek to nie brzmiało, jednak tego typu maszyny, ich użytkowanie kosztuje, ale są one nieodzowne. Wróćmy jednak jeszcze do tego, że ten pierwszy śmigłowiec jest w Polsce, ponieważ wiele osób łączy to z tym, że ten śmigłowiec jest już w wojsku i już niedługo będzie w pełni operacyjny. No ten temat już troszkę poruszyłem. Po pierwsze, on został jeszcze przebazowany przez koncern Leonardo. On po prostu trafił z zakładu, gdzie został wyprodukowany, do zakładu w Świdniku, gdzie przejdzie testy, ponieważ podpisywaliśmy umowy z zakładem w Świdniku, no ale rzeczywistość jest taka, że z Leonardo podpisywaliśmy, więc on na razie <laughs> jako odbył lot wewnątrzzakładowy. Z zakładu, gdzie został wyprodukowany, do zakładu, w którym przejdzie dodatkowe testy. Pamiętajmy, że on został już przetestowany w każdą stronę, w każdy możliwy sposób, no ale zasady. I on dopiero zostanie przekazany wojsku, które sprawdzi, czy on się nadaje i przejdzie wewnętrzne wojskowe testy i dopiero wtedy zostanie wdrożony. To, że śmigłowiec, szczególnie dotyczy to śmigłowców, samolotów, zestawów przeciwlotniczych tych bardziej skomplikowanych, to, że został przekazany wojsku, nie oznacza, że on już może w pełni służyć. To trwa. Wdrożenie, stworzenie odpowiedniej bazy materiałowej, stworzenie odpowiedniego zaplecza, jeśli chodzi o mechaników, operatorów, załogi, no ale to się dzieje. I pamiętajmy, że to troszkę potrwa. Dopiero zostanie przekazany wojsku i dopiero to wojsko go wdroży. Więc samo to, że ten śmigłowiec trafił do Polski, to świetna informacja, ale pamiętajmy, że jeszcze troszkę drogi przed nim jest, żeby mógł nad tym Bałtykiem naszym sobie latać i czy to ćwiczyć, czy też pomagać na przykład, kiedy dojdzie do jakiegoś wypadku, albo po prostu śmigłowiec ratowniczy o bardzo dużych możliwościach będzie potrzebny. Pierwszy krok, jednak pierwszy krok już jest zrobiony. Kolejna fajna informacja jest taka, że kilkanaście dni temu oblatano w Varese Venegono, mam nadzieję, że się to tak wymawia, pierwszy wyprodukowany dla nas wielozadaniowy śmigłowiec AW149. Kiedy do nas trafi, nie wiemy. Pamiętajmy, że AW101 pierwsza została oblatana 2 lata temu i dopiero teraz mamy dostawy pierwszych egzemplarzy, chociaż tam się troszkę przedłużyło. No i do tego AW101 to śmigłowiec skomplikowany. To śmigłowiec z wyposażeniem o wiele bardziej drogim, skomplikowanym i trudnym w zamontowaniu i wyszkoleniu na nim załogi niż taki, można by powiedzieć, zwykły AW149, chociaż ten zwykły AW149 też jest śmigłowcem nowoczesnym i naprawdę skomplikowanym. Więc zakupy śmigłowców ruszyły. AW101, AW149, S70I, Black Hawk, więc można powiedzieć, że fani śmigłowców, fani lotnictwa naprawdę będą mieli co oglądać. Może kilka słów o samym śmigłowcu. AW101, najbardziej charakterystyczną rzeczą, jeśli chodzi o Leonardo AW101, jest to, że posiada 3 silniki. Jednak większość śmigłowców posiada 2 silniki. 3 silniki jest to tłumaczone tym, że w przypadku lotów nad morzem jest to o wiele bezpieczniejsze i oczywiście kiedy używa się, można powiedzieć, dwóch silników, ta ekonomia nie jest wcale tak mocno zachwiana. Dodatkowo AW101 jest w stanie, co oczywiście pokazała praktyka, nie takie, można powiedzieć, pozwolenie producenta, dolecieć do lotniska nawet na jednym pracującym silniku. Oczywiście statystycznie jest to bardzo, bardzo mało prawdopodobne, ale jednak jest to bardzo ważna kwestia. Do tego możliwość pracy w powietrzu przez 6,5 godziny to również doskonałe informacje, jeśli chodzi o nie tylko wyszukiwanie okrętów podwodnych, ale też jeśli chodzi o tę misję ratownictwa morskiego. To jest jednak bardzo ważna sprawa, zwłaszcza że nasza odpowiedzialność, jeśli chodzi o ratownictwo morskie na Bałtyku, to 30 tysięcy kilometrów kwadratowych Bałtyku. Bałtyk wcale nie jest taki mały, nasza linia brzegowa jest duża i naszym obowiązkiem, jeśli chodzi o zapewnienie tego ratownictwa morskiego, bez śmigłowców, które nie istnieje, jest zapewnienie tego bezpieczeństwa na powierzchni 30 tysięcy kilometrów kwadratowych. Do tego on jest, to znaczy Bałtyk, bardzo wymagający. Sztormy, warunki, jakie panują na Bałtyku, to jest bardzo trudna sprawa. Bardzo trudna sprawa, jeśli chodzi o jednostki pływające i trudna sprawa, jeśli chodzi o zapewnienie im odpowiedniego poziomu bezpieczeństwa. Więc dla tych, którzy widzą w zakupie AW101 tylko okręt, który może kiedyś przyda się, jeśli chodzi o zwalczanie okrętów podwodnych, pamiętajmy, że jednak to śmigłowiec, który w doskonały sposób może spełniać te funkcje ratownicze. I myślę, że tutaj będzie bardzo szeroko wykorzystywany. Oczywiście wynika to z tego, że tych śmigłowców ratownictwa morskiego, oczywiście wynika to z tego, że tych śmigłowców ratownictwa morskiego mamy mało, czy też należałoby powiedzieć bardzo, bardzo, bardzo mało. Ich musi być więcej i tu nie chodzi tylko o to, żeby zapewniły odpowiednie pokrycie Bałtyku, ale też o to, że takie nadmiernie eksploatowane śmigłowce jednak mają o wiele krótszą żywotność i ich koszt utrzymania jest wyższy. Tutaj nasz zakup, to co dotarło do nas, czyli AW101, już służy od wielu lat. Jest to jednak śmigłowiec, który już tysiące godzin w powietrzu spędził i naprawdę sprawdził się nad tą wodą. Tu może jeszcze ważna kwestia. Jest to śmigłowiec nie taki, który będzie niejako bazował na okrętach. On jest bardzo duży, ale jest to śmigłowiec morski bazowania lądowego. To jest śmigłowiec o długości 23 metrów, który waży 10,5 tony. Tutaj od razu powiem, że 10,5 tony To prawie tyle, ile waży maksymalnie na przykład śmigłowiec AW149, a jego masa startowa to ponad 15 ton, więc jest to prawdziwy gigant. No i oczywiście gigant, który jednak jest nadal śmigłowcem bardzo sprawnym, który ma prędkość przelotową wynoszącą prawie 280 km na godzinę, który jednak te 6,5 godziny może znajdować się w powietrzu. Nie będę chwalił, tutaj można powiedzieć, no nie ma co chwalić, ponieważ ten śmigłowiec się sam broni, sam się, <laughs> można powiedzieć, chwali, ponieważ jest naprawdę bardzo fajnym rozwiązaniem, jeśli chodzi o śmigłowce morskie. To naprawdę topowy śmigłowiec, jeśli chodzi o śmigłowce morskie, jeśli chodzi o śmigłowce spełniające zadania ZOP i spełniające zadania ratownictwa morskiego. Chociaż tutaj od razu zaznaczę, że chodzą słuchy, że AW101 może zostać wybrany przez nas jako nasz ciężki śmigłowiec transportowy. Tutaj ta rola już nie jest tak oczywista, no ale o tym może porozmawiamy kiedy indziej. Na dzisiaj dziękuję, zapraszam na inne materiały, zapraszam też na mój materiał o AW101, czyli AW101 dla Polski. Chyba w czerwcu się pojawił, nie pamiętam. Podlinkuję. Na razie dziękuję i zapraszam ponownie. Żebym nie zapomniał, zapraszam też na mój drugi kanał. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.